Dobra, to, to jedziemy, panowie.
Patrzcie, co, co robię.
No.
Kurwa, jedziemy.
Także witam na Ramblu. Ze mną Koziełek, Petrus.
Cześć.
<laughs>
Dobry. Dobry, wesoły kostek, można.
Ekipa nagłej sytuacji. Mogą być lekkie lagi, nie moja wina. Tylko mojego komputera.
A kogo?
Ha hashtag procesor call, intercall, kur...
E, dobra, kurwa, nie zeb...
Nieważne.
O kurwa, jak mi jebnął ty. Ogólnie gramy Rambla, to jest takie z y, umiejętnościami, mocami, czy jak tam, jak zwał, tak zwał, nie? Zresztą zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Dobra, ja tu mam taką linkę. Bierę. O kurwa. Pff.
Pa co ja zrobiłem?
Gol,
Ty, tu siedzi,
Hop.
gol, gol.
tu siedzi, tu siedzi, tu siedzi.
O kurwa, ale to dzięki mnie by było.
Nie. Ta chuja dupa.
Kurwa, gość, czy ty nie widziałeś tego?
O, czekaj, pa, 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 pa. Doskoczę. Czekaj. Rzuciłem tam w niego, żeby był szybki, kurwa, jak ta.
Ty, zamieniłem się z kimś chyba, jakaś teleportacja czy coś.
Dobrze, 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 ja już lecę tam.
To pierwszy raz to grasz? Znaczy no.
No.
Znaczy, no dzisiaj mu to włączyłem, nie?
No, poza tym to dzisiaj, no.
Czekaj, boosta sobie weźmiemy.
Biorę piłkę.
Kurwa. O.
Czekajcie, tu trzeba ko kopnąć kogoś.
Czekajcie, czy ja nie kopałem do swojej bramki przypadkiem?
Kurwa, jak...
Nie.
Ja.
Kurwa, kozioł debilu. O kurwa. Czekaj.
Dawaj jeszcze. O kurwa.
No ta. <laughs> Dobra.
O chuj.
To tak średnio.
Ja pierdolę. Debil mi busta ty kurwa cię.
O!
Co ja zrobiłem? Tego nie wiem jeszcze. Czekaj, obronię. Dobrze, obroniłem.
Dawajcie mi, mam szczotę, patrzcie na to.
<laughs>
Easy goal.
Siedzi?
Nie.
Czekaj, jebnę.
Kurwa, dostałem z buta.
Ja rękawice miałem. Ale o się... Nie. Czaj.
Oj.
Aj kurde. Dobra, w sumie. Czaj, zamień się z typem.
Kurwa mać.
Siedź, siedź, siedź. Aj.
Ja pierdolę.
Czaj, musisz nawracać, nawracaj, nawracaj, nawracaj. Dobra, da, damy radę, panowie. Dobra, siedzi, siedzi, easy. No kurwa mać.
Wybił.
Czaj, jeża mam.
I strzeli jeszcze, pa.
Szybko jeża mam.
<laughs> Użył jeża i zapierdala.
A, o kurwa. O ja pierdolę.
O kurwa. Co?
<laughs>
Yeah. <laughs>
Patrzcie tu. I tu.
Pa. Co za gość.
Kurwa. Dobra, <laughs> to rozgrzewka. Jedziesz. Kto tam jedzie? Nie wiem. No, ekstra chłopaki. No ma.
Zostaw busta!
Czekajcie, bo ja się wyjebałem. Dobra.
E, co ja mam?
Gościu.
O kur...
Co jest? On mnie rozwalił, ja jego? No ta. <laughs> Ja pierdolę.
Kurwa, dajcie mi tą piłkę. Chodź tu.
O!
Do mnie, do mnie moja desko.
Do mnie już ogólnie. O chuj.
O!
Dobra, jebnął. Jebłem mu. Ej, zamienił się ze mną pedał.
Ej, ze mną też się zamienił jakiś gość. Gdzie jest gol?
Kurwa.
Kozieł, kurwa.
Yeah. Wy kurwa, ty byś tak nawet wysoko nie podskoczył.
Ej, co jest?
Jak to nie?
Nie możemy stracić honoru polskiego YouTube'a, kurwa.
No ale no patrz, ja pierdolę, no przecież to easy było.
<laughs>
Uuu.
Kurwa, na małysza.
<laughs>
Ej, bo gościu nas wyzywa.
Dobra, jedymy.
Od świn nas wyzywa, kurwa, po niemiecku.
O jebany, kurwa. Ja się uczę niemieckiego, nawet nie wiedziałem, że to świnia. O kurwa!
O.
Czekaj.
Mam, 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 nie mam.
O!
Mam tornadko.
Czekaj.
Dobra.
Kurwa, no to będzie teraz śmieszne.
Patrzcie na to, patrz na to.
Za, za, zadymkę robię, zadymka. O.
Zadymkę. No no, to żeś zrobił zadymkę, gościu. Kurwa, zadyszkę chyba.
O kurwa. O!
I dobra, ratujmy nasze honory.
No. No.
Dobra, uratowane. Jezu, jak ja zamykam, Boże.
Gol honorowy, to już koniec na dzisiaj?
<laughs> To już wystarczy.
Patrzcie, widzieliście ten strzał? On se to wbił do własnej bramki, patrzcie.
<laughs> Dobra, jadę dalej.
Dobra.
<laughs> Bo co się stanęło? O kurwa.
Nie pierdol. Mhm. Mhm.
<laughs>
To ja, ja tak spolszczyłem bardziej.
<laughs>
<laughs> U, fistacz. To już dziesięć punktów mam, to już mogę spierdalać. No, czyżby to była nasza bramka? Czy mi się tylko wydaje?
Nie pierdol.
O, a...
Ej, ale to jest nasza bramka.
Ej no. Warzywo jest jak chuj.
Ale, no bo ważyło, bo tam, kurwa, te bramki są takie, no kto widział, ja w żadnym meczu piłkarskim nie widziałem, że bramki były dwustronne.
No kurwa, to jest...
Ale to nie jest piłka nożna.
No a co, kurwa?
To jest połączenie siatkówki, piłki ręcznej, kurwa, piłki nożnej i baseballu.
Ta i pici polo, kurwa. No to jest, kurwa, sam jesteś taki baseball, kurwa.
I blok ekipy.
Spierdalaj.
Dobra, ładnie, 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 chłopaki, ładnie.
Patrz, patrz co robię.
Patrzę.
Busta zajebał gość.
Ja mam, to, ja mam, kurwa, moc tego, Herkulesa.
Dawaj to kurwa.
Czekaj, zniszczę go.
Ej, to, to, Pe Petrus? Nice shot.
Kurwa.
Co? To nie ja.
<laughs> Ty strzeliłeś bramkę.
On mnie trzyma.
Nie.
Tak, patrz.
Nie. To ten gość, patrz.
Nie, to ty.
Ten kapitan dziewięć coś tam.
Nie, to ty.
No nie, jak to, to nie ja.
<laughs> Napisz mu nice shot.
Żaden z nas.
Ja w drugą stronę w ogóle jechałem, ale on złapał to szybciej po prostu.
Gamysz.
Dobra, patrzcie, to idealnie siedzi.
Wszystko, wszystko.
Ty, kurwa, siedzi tu serio, no
No jak strzelisz?
No kurwa, no co ci mogę powiedzieć?
kurwa, gościu. <laughs> Kurwa, kanalizacja.
Dobra, mam mopa. Dawaj piłę.
O kurwa, mi jebno.
Chodź tu, chodź tu!
No bierz go.
Co jest? Mój mop nie działa.
<laughs> O, uwaga. To musi być nasze. Dobrze.
No, widzisz, kurwa.
Dobra, comeback. Trzy gole to jest...
Kierujcie mnie, chłopaki.
Trzy gole w minutkę to jest nic, nie?
Lewandowski dał dziewięć pięć. Albo pięć w dziewięć.
<laughs>
<laughs> dziewięć pięć. Znaczy pięć dziewięć.
Dobra, to jest gol.
O ja pierdolę. Oczywiście, nie ma takiej opcji.
Dawaj, dawaj, broń tą kur...
No jestem na bramce. Broń jak lew. Swoich nie.
Pa, to jest gol, patrz.
Pa, jestem jeżem. Oddaj to. Czekaj, czekaj, czekaj.
Teleportacja, teleportacja, to pusta bramka, ty!
Nie trafię. Dobra, puść mnie. To kurwa. Ja kręcę się.
Dawaj.
Dobra, wrzutka. Kur. Dobra, trzymałem piłkę tam w powietrzu.
Czekaj, ja po busta pojadę. Ja zostanę bramkarzem. Patrz tu, umiesz tak?
O! Nie mogę się zatrzymać!
Jestem bramkarzem, nie mogę się zatrzymać.
Zobacz, gdzie pojechał.
Eee.
Kurwa.
Dobra. Koniec zabawy. Hop.
Dobra, fistacz kolejny.
Kurwa. Ja bym chciał tylko wolniejszy niż wy, bo ja jestem jako ostatni jak zwykle na tym środku, no.
Bo ty nie, nie masz premium, nie?
Oni mają premium.
<laughs> Oła kurwa, jebnął mi.
To jest ten problem właśnie, że ja nie mam premium.
O kurwa. Hu- dobra, huragan, tornado.
Klepa od ściany. Kurwa.
O, dobrze, to było dobre, to było dobre. Idziemy dalej.
No, ty kurwo jebana.
Po zwycięstwo.
Dobra, ja mam te kolce, nie wiem co one robią.
No, na ciebie to musi... Dobra.
Wiem, kurwa jazda!
Kurwa.
Zabrał mi piłkę gość.
Dobrze, kozieł. Czekaj, bo nie wiem co mam. Zamianę. Dobrze, dobrze, to siedzi, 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 siedzi.
Gol.
No przecież kurwa, ja pierdolę.
Nie pierdol. Chodź tu.
No i chuj. <laughs>
No i no i cześć.
Dobra, to była rozgrzewka, jeszcze jeden zagramy chyba.
A, na jednym się nie skończy.
Bota.
Dobra, Armstronga, Neila mają. Dobra, jadę. No, a my to robimy.
Jest okrzyk bojowy na początek.
<laughs>
Ewy kurwy. <laughs> O! Doszedł do nich ktoś.
Czekaj. Mam.
Dobra, to tornado, zadymka.
Zadymka.
U!
Ram pam pam pam. Od kurwa, gościu ode mnie.
Dwie zadymki mamy.
<laughs> O ja pierdolę.
O, zadymkę zrobiłem.
O.
Pa, jaka zadyma.
O ja pierdolę.
Dobra, Espace, kurwa, jesteś dnem.
No to było dobre. Nie przeczę. No, jebnij to kurwa z farsą.
Czym?
Nie wiem.
O! No co za gość!
O kurwa, <laughs> źle to słyszałem.
To ja.
No w którą, w którą stronę kurwa?
Kurwa, kozieł. Kurwa, kozieł w drugą stronę odbił. Co ty ode mnie chcesz?
Pierdalaj, kurwa, to było calculate i teraz gola strzeli mi, patrz. No, widzi?
Kto strzelił to co kurwa?
Aha.
<laughs> Podjebał mi jeszcze jak? Co? Patrzcie! Akcja kalkulet no zrobione nic.
Ej, gościu wyszedł z gry już, nie?
No się wkurwił, pa. A, żeś to kurwa podkreślił, chuj jebany.
Za- Zamroził piłkę, kurwa, on by to wybił.
Zesrał się.
No jak to woli.
Aha.
No, dobrze, że umiesz trafić, kurwa. Nie chcę nic mówić, że ktoś tu w Challengerze czy jakimś innym, kurwa.
Ja człowieku.
Możesz ty. W bilarda, kurwa, z tą grałeś. Z królową brytyjską, rozumiem.
O, mu zajebałem.
No pójdź mnie, kurwa.
Promotnie.
Dawaj, idziemy, idziemy, idziemy. Po zwycięstwo.
Nie dla nas jest porażki smak.
O!
Chłopaki. O, jebnę.
Pa, jebnie.
No, w czoło się jebni.
Bo ktoś tu nie umie w piłkę trafić, jest w challengerze.
O! Nie mogę się zatrzymać.
Ale ja nie jestem szczery, że jestem w brązie.
Jadę po... O kur... To jest pięć.
Jaka to jest kopanina, kurwa, ja pierdolę. O ja.
O! Co się odwziął?
Czekaj, wezmę to, wezmę to, wezmę to.
No nie w tę stronę!
To był Baitmate. <laughs> O kur... No, Petrus, kurwa. Szczylu. O ja pierdolę. On ma pieprzyk nad chujem.
Ja pierdolę, co za kurwa nieporozumienie.
<laughs>
To tu się odjebało.
No pa, ktoś mnie popchnął. A, no, dobra.
Chciałem sytuację uratować. Cię chciałem...
No to, że ci uratował, kurwa, ziomek.
Chciałem ta...
Na, Petrus, swoją sytuację punktową uratuj, bo tak kurwa na zero trochę jesteś.
Chciałem cię kopnąć do bramki, <laughs> żeby się bronił.
<laughs>
No, ale, ale beka. Pośmiejemy się dalej.
No, uśmiałem się, kurwa. Zatrzymajcie tę karuzelę śmiechu, co?
Kurwa, kombo śmieszności zostało osiągnięte. Dobra, robię mu kółka. O kurwa. Speedy Gonzales, kurwa, po sterydach.
O!
Bierz, odbierz.
O!
Co?
Ale mnie jebnął.
Orzesz to. Kurwa, uwolnijcie orkę.
Uwolnijcie kogo?
Oddaj to. <laughs> Nie było takiego filmu Uwolnij orkę?
Lisa? Ej, co jest kurwa?
O kurwa. Dobra, patrzcie tu.
Tak się strzela bramki na Dzikim Zachodzie, patrzcie.
O kurwa. O kurwa, co jest?
Ja pi... O!
A, bo to nie nasza bramka. O kurwa, tam jest nasza.
Zatrzymam piłkę, ten w powietrzu, co wy na to?
Muszę kurwa zatrzymać, ale w rozwoju.
Pa, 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 pa.
Cześć, nie wiem gdzie ja jestem.
A, mówiłem, pa, on za gość.
Czepa. Ja mam kółkę, ja mam kółkę, kurwa, nie! Puśćcie mnie! Kurwa, kółki z piętnaście. O ja pierdolę.
A ja kuki szesnaście jestem, kurwa, bo mam już szesnaście lat.
Ej, on się samo mnie rozpierdolił, kurwa, co za debil. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Co za gość.
Pyk, myk, kurwa, gościa nie ma. Pa, pa.
Zjebałem piątkę. O!
Kurwa, oddaj mnie.
O!
<laughs> Ja pierdolę, co tu się dzieje.
<laughs> Dobra, jak panowie, kurwa, murujemy, a dogrywkę gramy.
No twoje!
Nie no, nie twoje. Dobra, zamiana, kurwa.
Dobra, strzelę. Dobij, dobij, dobij.
Jestem za ten.
O kurwa, ktoś tu... O chuj! O!
Aha.
Dobrze, to siedzi. Nie, kurwa, chuja w dupie.
Kurwa.
Ej, gościu, zrób tak jeszcze raz, a cię rozpierdolę. No.
Pierdalaj, to mój resp.
<laughs> Mój resp. Dobra, jebut, kurwa. Pyk, chłopaki.
O! Pa, co za gość?
Dobra.
No za
Petrus.
Patrz na to, on się, on się zamienił ze mną, patrz.
babkę ma gość.
Nie.
Tak, patrz, patrz na koniec.
To kurwa się od ja nie bawiła.
Ty, Petrusa, może tak chociaż... Może chociaż to first toucha będziesz miał.
Ty, uspokój bajerę.
Spokój, baje.
Pa, już start.
Mówisz masz.
Kurwa, dziesięć punktów. Zaimponowałeś mi w tym momencie, gościu. No ja, sobie bu- ja zostanę bramkarzem tym desantowym.
Ja tutaj, ja muszę wam kierować, więc wiesz. Spokój się.
Nie wiem, co to znaczy, ale zostanę nim.
Nie, yy...
O kurwa. Dobra, jestem huraganem.
O! A kopnął we mnie!
O.
Ej kurwa, po chuj ten huragan na piłkę bierze, jak jesteście pod, pod ich bramką.
Nie wiem, a pod czyjem mam być?
Jak to jest, kurwa, to jest pytanie retoryczne, mam nadzieję.
No pod... Pod naszą.
A, no to życie. <laughs>
Patrzcie, strzelam to. No kurwa.
O!
X D.
Już myślałem, że ja to strzeliłem.
Ej, to z piąchy sami sobie strzelili chyba, wiecie?
Tak.
Ale ja też jakieś te punkty dostałem za...
Patrz, patrzcie na to.
No pa, sam sobie z piąchy strzelił. No co za gość.
Wszystko obliczone. A Petrus trzydzieści, trzydzieści punktów, czyżby, czyżby kumbek?
No to chyba asystę powinien mieć. Hmm. Czyżby teraz first touch i czterdzieści punktów? O, tak.
Oddaj to boosta.
No ale zamknij się. Kurwa, zajebał mi akurat w tym momencie, kiedy ja miałem...
Czekajcie, a umiecie tak? Kurwa. Gdzie jest jakiś od nich? Zaraz mu jebnę. Spierdalaj. O kurwa, on to robi.
Uff. On to robi.
O, on to robi.
Patrz za gość.
O kurwa.
Dawaj piłę.
Oddaj to, oddaj to.
Rozwalony.
Dobrze, dobrze, dobrze. Damy, to jest nasze. Tam.
Po chuj to mro... Kurwa, jak ktoś z was to zamrozi, to zajebie was.
No nie, to nie my.
To ja.
Petrus, wiem.
To na mnie!
Dynamis.
To na... Z wioski rybackiej, kurwa tam.
Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Łapa w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Jebać Espace'a.
O ty chuju, kurwa. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.